Witam Was, moje kochane panny, w kolejnym czytaniu i oczywiście życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, spełnienia marzeń, odwagi, żeby, żeby do nich dążyć, żeby właśnie pomagać im się spełniać. E, oczywiście obfitości na każdym polu życia i jest to czytanie mm, głównie oczywiście romantyczne, bo na tym się skupiamy, na tym kanale, ale oczywiście jeżeli będą inne aspekty tutaj się przebijały, to też powiem. E, dziękuję, że jesteście, dziękuję za wspaniałe komentarze e, i zapraszam na czytanie. Czytanie ponadczasowe, czyli może rezonować kiedykolwiek. Proszę bardzo, mamy piękną energię, która mówi o szczęściu. Mamy także energię, która mówi o podejmowaniu decyzji na rozdrożu, tak? E, zaraz zobaczymy, czego to może się, do-, znaczy jest to czytanie romantyczne, to oczywiście będzie się dotyczyło podjęcia decyzji w tej kwestii, ale zobaczmy, zaraz zobaczymy dokładnie, o co chodzi. Za dużo mi wypadło, więc schowam. No. No właśnie, niektórzy z Was mają za dużo na głowie i po prostu są um, oszołomieni tym i nie wiecie, co zrobić, nie wiecie, jaką decyzję podjąć. Um, no i zobaczmy, czyli tak, szukanie swojego szczęścia, zastanawianie się, gdzie jest moje szczęście, tak? I e, na podstawie tego, jak już się dowiecie, będziecie chcieli podjąć decyzję, czyli szukacie e, odpowiedzi na pytanie, co powinienem, co powinnam zrobić, co mi da szczęście, czyli albo jesteście w związku, w którym nie jesteście pewni, czy jesteście szczęśliwi, em, lub, em, no właśnie, lub, i zaraz się dowiemy, lub co, e, bo tutaj potrzebuję więcej kart. Wow. Cesarzowa. Tutaj może też y, się rozchodzić o podjęcie decyzji, czy chcę mieć dziecko, czy nie. Um, lub czy chcę mieć kolejne dziecko na przykład, tak? Decyzja o tym jak najbardziej. Uff, bardzo dużo kart mi wypadło, więc chowam. Wow.
No dobrze, i co my tu mamy? Na rozdrożu, jeśli chodzi o podjęcie decyzji o, o połączeniu się z kimś, tak? E, interesujące. Niektórzy z Was może zastanawiają się właśnie, czy wejść w jakiś związek, czy może zrezygnować. E, oczywiście mm, e, tutaj wtedy z tą ciążą, nie, czyli któryś aspekt tu nie będzie rezonował, tak? Chyba raczej nie może być jedno i drugie naraz, aczkolwiek wszystko jest możliwe, każda z, e, sytuacja e, Wasza jest oczywiście inna. I teraz to podjęcie jakiejś decyzji, to martwienie się, to y, takie y, nieumiejętność zdecydowania właśnie, co ja mam zrobić, y, tu jakby to pęknie, czyli y, nie przejmujcie się. Weźcie, y, po, po, to, to w ogóle to wygląda mi tak, jakbyście mieli dużo decyzji do podjęcia, tak? I nie wiecie już, za co się łapać, czego się chwytać, przepraszam. E, I chodzi o to, żeby ta energia podpowiada, żeby zająć się jedną rzeczą naraz, tak? Czyli nie myśleć o tym, ile ja mam rzeczy na głowie, tylko po prostu wybrać jedną, zrobić jedną, wybrać drugą, e, przemyśleć i podjąć decyzję, tak? I nie przejmować się tym, że mamy za dużo na głowie. To oczywiście może się dotyczyć przeróżnych decyzji w Waszym życiu, nie tylko romantycznych, ale ponieważ jest to czytanie romantyczne, to tutaj zdecydowanie jest jakiś dylemat na temat być z kimś albo nie być, tak? E, ale na zasadzie właśnie rozstać się, czy, mm, czy jeżeli nie jesteście z kimś, to zastanawiacie się, czy, czy chcecie w to iść i właśnie o. I teraz ta ciąża, jeżeli nawet chodzi Wam tutaj o, o to, ym, że na przykład chcecie mieć, załóżmy, chcecie mieć to dziecko, tak? Wiecie, że to będzie Wam, e, że to jest klucz do Waszego szczęścia największego w tym momencie i na przykład jesteście sami, em, a ktoś jest na horyzoncie i zastanawiacie się, czy czego nie chapnąć, bo Wy już musicie tą rodzinę zakładać, tak? Czyli nie podejmować decyzji um, o związku na łapu capu, tak? Bo tutaj jakby to Wam, to Was ugryzie w pupę, że tak powiem. Czyli nie iść w coś tylko dlatego, że nie ma nic lepszego. O, na tej zasadzie.
A idą piękne rzeczy do Was. Mamy spełnienie marzenia, spełnienie życzenia. E, tutaj czuję piękną urodzinową energię obfitości, spełnienia życzeń, e, radochy, szczęścia. Piękna, piękna energia. No właśnie, i widzicie, tu jest to jakby ktoś z Was próbuje się oszukać, sam siebie okłamać i iść w coś, e, tylko dlatego, że nie ma lepszej opcji. E, tylko dlatego, że, że jakby uparliście się, że musicie na przykład podjąć decyzję o tym czymś już teraz i to sprawia, że możecie podjąć złą decyzję, tak? Bo w pośpiechu, bo pod presją, bo wydaje Wam się, że już Wam czasu nie zostało. Mm, to nie jest jakby tutaj mm, dobry, dobre podejście. No właśnie, musicie trochę wylu-, po-, poluzować tą presję swoją własną, którą nakładacie na siebie. Spokojnie, bo do Was chcą przyjść piękne rzeczy. Tylko teraz tak. E, no właśnie, musicie podejmować, rada dla Was, musicie podejmować decyzję z, z poziomu samomiłości, tak? Czyli czy to jest dobre dla mnie, czy ja naprawdę tego chcę mocno tam w środku, ta, ta prawdziwa, ten prawdziwy ja, tak? Czy ja idę w zgodzie ze swoim sumieniem, wartościami, swoją właśnie własną miłością, bo jeżeli pamiętamy o tym, żeby siebie kochać, siebie szanować, to nie podejmujemy decyzji wbrew sobie. I jeżeli macie dylemat, to właśnie podejmijcie decyzję z poziomu samomiłości. Wtedy będziecie wiedzieli, co zrobić. No właśnie, i tutaj cierpliwości, cierpliwość tu jest potrzebna, której Wam brakuje w tym momencie. Ale tak jak powiedziałam, tutaj zobaczcie, macie piękne rzeczy, gwiazda cesarzowa, ym, tylko musicie, i tak, możliwości jest mnóstwo. Wy jakbyście widzieli, widzieli tylko e, kończące się już możliwości, już e, po prostu nic więcej, tak jakby Dobra, nic więcej już nie rzucą, to biorę to, co jest, tak? No, no to nie tak działa, moi kochani, bo to, że to widzicie e, ograniczoną ilość rzeczy dla Was dostępnych, to nie znaczy, że to jest wszystko, co jest dla Was dostępne. E, czyli tutaj jest nawołanie do otwórzcie się na różne możliwości i działajcie z poziomu e, e, właśnie szacunku do samego siebie, tak? E, macie jakieś marzenie, które ma się spełnić. Zobaczmy, co to jest. Zobaczcie. Marzenie o um, spełnionej miłości, o rodzinie, o związku, o, nie wiem, ślubie, małżeństwie, zaręczynach, o budowaniu razem przyszłości, tak? Piękne marzenie i pozwólcie mu się spełnić w sposób naturalny. Nie przyspieszajcie na siłę, tak? No właśnie, zbalansować musicie tutaj energię swoją, bo tak y, sami presję tutaj z czymś na siebie nakłada, nakładacie. Jeżeli na przykład to nie rezonuje w kwestiach romantycznych, to może y, tą samą energię możecie przełożyć na inny aspekt waszego życia, nie wiem, pracę, rodzinę, y, w ogólnie, że dużo macie na głowie i tak dalej. I że próbujecie robić coś właśnie tylko dlatego, że postanowiliście sobie, że muszę już teraz, bo coś tam, bo już czas, bo już jestem za stary, za stara, bo i te wszystkie y, dziamotania umysłu, które po prostu sprawiają, że popycha, popychamy siebie sami w, y, do miejsc, do których wcale nie chcemy iść i będziemy ich żałować, tak? No właśnie, nie widzicie dużo, nie widzicie dużo, po prostu pewne rzeczy są Wam nieukazane jeszcze, więc cierpliwości. Pozwólcie wypłynąć też swoim emocjom. Jesteśmy w trakcie bardzo potężnych mocy super niebieskiego księżyca. Tutaj dużo emocji właśnie wychodzi na powierzchnię, więc nie, nie przejmujcie się nimi, pozwólcie im przepłynąć, przeczytajcie jej, prze-, przeczytajcie je, przeróbcie e, i wszystko się wyklaruje, zobaczycie. Nie rób, nie podejmujcie właśnie decyzji i nie reagujcie wtedy, kiedy e, właśnie czujecie się przytłoczeni wszystkim, tak?
I jeżeli właśnie ktoś chce w tę ciążę zajść, to tu macie bardzo dużo płodnej energii. Um. Piękne, kochani moi, miłość. Ha. Idzie nowa miłość, świeża, yy, zakochanie jest dla tych, którzy są w czymś, w czym nie, w czego nie czują, w czym nie są pewni. Yy, idzie coś nowego, moi kochani, czego jeszcze nie widzicie, ale musicie być cierpliwi. Yy, mamy tutaj pazia pucharów, yy, piękną energię. Też jest to energia dziecka, to tutaj mówię, księżyc, cesarzowa, dużo y, znaków mówiących właśnie o, y, o dziecku, o nowym dziecku, o y, poczęciu dziecka i tak dalej. I y, tutaj mamy piękną energię radochy, poczucia, no to właśnie takiej radochy, jak się zakochamy, tak? Życie jest piękne, wszystko jest wspaniałe, cieszę się całym sobą, e, całą sobą, tak? Całym, całą, w zależności kto mnie słucha. Także moi kochani, wszystko przed Wami, tu piękna energia, spokojnie, em, zrelaksujcie się i odsuńcie się przez chwilę od swojego problemu, spróbujcie na niego spojrzeć właśnie z dystansu, ale też pozwólcie przepłynąć emocjom. Em, kropeczka nad i. Nie wiecie czegoś właśnie, tu jest jakiś sek-, sekret, tajemnica, którą macie poznać, moi kochani. E, możliwe, że ktoś Wam coś właśnie wyjawi, e, albo wszechświat, e, w jakiś sposób, albo ktoś dosłownie Wam zdradzi jakiś sekret. E, ja jeszcze sprawdzę tutaj ten sekret, bo mnie zaintrygował. Cóż to jest za sekret? <laughs> No coś wychodzi na jaw. E, może właśnie dowiecie się, że jesteście w tej ciąży. E, dla tych, którzy właśnie o jej oczekują i chcą jej. E, mamy tutaj znów energię, to, em, w ogóle energia słońca, energia radochy, szczęścia, sukcesu, tak? Czyli, em, jakby jest coś, jakiś sukces, y, jakaś radosna wiadomość, która na razie jakby jest w tajemnicy przed Wami, ale wyjdzie na jaw, wyjdzie na jaw i Was bardzo uraduje, moi kochani. Em, tym akcentem kończę to czytanie i życzę Wam jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze.